Prowadzimy was po domu marzeń Dreamhouse. Zapraszamy! Jeśli myślicie, że znacie nasz dom marzeń, to się mylicie. Wszystko jest nowe. Tak. I niesamowite. Jesteśmy w naszym salonie, w którym się... Bawimy! To kuchnia, gdzie pieczemy. A ta winda zabierze nas do... Sypialni! Uh. A jeśli pojedziemy wyżej, patrzymy uh. na sam dach. Oh. Ale fajnie! Uh. A, a, ale wysoko! Uh. To prawda! A ta niesamowita zjeżdżania zabierze nas z powrotem na dół. Prościutko do basenu! Ale fajnie! Hej, sąsiadki! Pokazujecie dom. Może chcecie odwiedzić dom Lalek Barbie Fashionistas? z przyjemnością. Tak, hey. Chodźcie! I <grystanie> Jak leci? Hej, hej, hej! witajcie w domu! Hey, hey. Jak to możliwe, że mieszkamy obok, a nigdy u nas nie byłyście. Podoba mi się wasz oryginalny styl. Jest! Niesamowitego! Bardzo miło to słyszeć z Twoich ust, Barbie. Uwielbiam twój styl. A wczoraj mm. miałaś przepiękną torebkę. Dzięki! Mogę Ci ją pożyczyć, kiedy chcesz. Kiedy chcę? No to może teraz. Tylko jeśli po tej wycieczce zorganizujemy kolejną. Oh, tak? tak, zapraszamy Was do garderoby marzeń. Tak. Tutaj tonówki. Jaki fajny hologram i super strój. <śm> o tak! A. <śm> Ale tu wspaniale. <śm> <śm> uh. <ś> o, oh, elegancko. <ś>